W interesie polskiej gospodarki jest rozwój polskiego rynku kapitałowego. Rynek finansowy to kilka kategorii tego rynku. Mamy rynek typowo regulowany, giełdowy, kapitałowy. Mamy też rynek obligacji, rynek pieniężny, na którym obraca się już nie akcjami, a obligacjami. Mamy w końcu też taką mocną część rynku, na przykład forex, rynku, rynku nieregulowanego, rynku instrumentów pochodnych. Różnego rodzaju w literaturze podziały mamy, ale na pewno całość tych rynków, kompleksowość działania tych rynków, całościowe spojrzenie wymaga tego, żeby te rynki ze sobą funkcjonowały. Nie można zabronić inwestorom odejścia, ucieczki z, z któregoś rynku. Nie można zabronić inwestorom uczestniczenia w jakiejś części tego, tego rynku. Inwestor, który chce, myślę, że inwestować i mieć możliwości do, do inwestowania na wszystkich rynkach i na wszystkich instrumentach, musi mieć dostęp i do rynku obligacji, i do rynku akcji, i do rynku O T C, czyli do rynku, do rynku pochodnych. Wykluczenie jednego z tych rynków no, nie daje pełnej gamy i możliwości inwestowania. Dlatego te rynki ze sobą w jakiś sposób współgrają i tylko wszystkie rynki tworzą taką jasną i ewidentną całość. Na polskim, na polskim rynku finansowym obecność jakaś zaznaczona tych rynków finansowych jest od bardzo dawna. No, rynek O T C, rynek forex, rynek C F D, rynek instrumentów pochodnych funkcjonuje w Polsce przynajmniej od piętnastu lat i instrumenty, którymi obracają na tym rynku inwestorzy, znajdują się też w domach maklerskich, to one umożliwiają dostęp do tego, do tego rynku. To nie dzieje się poza rynkiem całkowicie niekontrolowanym. Nie, no, instytucje, które operują na tym rynku, które są w Polsce, wypełniają wymogi nadzorcy, wypełniają właśnie te wymogi kapitałowe. Środki klientów, które są w tych instytucjach, są na odrębnych rachunkach. Wszystko podlega kontroli. Jeszcze raz, funkcjonowanie tych rynków w całości i nie wykluczanie żadnego z nich tworzy cały rynek finansowy, bo tak naprawdę inwestor, który w danej chwili może nie widzi tych okazji do tego, żeby inwestować na rynku akcji czy na rynku obligacji, znajdzie je na rynku instrumentów pochodnych. Ale pamiętajmy też jedną taką ważną rzecz, że czasami ten rynek instrumentów pochodnych służy do tego, żeby zabezpieczyć swoje transakcje na tych rynkach bazowych. Służy do tego, żeby dla przedsiębiorstw, do tego, żeby zabezpieczać ryzyko kursowe, ryzyko surowcowe czy inne ryzyka rynkowe. Ten rynek istniał, istnieje i myślę, że będzie, będzie istniał, bo to jest pełnoprawna część rynku finansowego.